Cześć, ja nazywam się Ewelina Sieńko, a to pierwszy wywiad z cyklu 5 pytań do. No właśnie, do kogo? Dziś moim gościem jest aktor, reżyser, satyryk, współtwórca kultowych programów satyrycznych takich jak Mdm, czy za chwilę dalszy ciąg programu, pan Krzysztof Materna. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Powinienem powiedzieć cześć, prawda?
<laughs> Cześć.
Cześć.
<laughs> Panie Krzysztofie, Open Eyes Economy to koncepcja ekonomii oparta na wartościach społecznych.
Cześć.
Które z tych wartości są dla Pana najważniejsze?
Znaczy w ogóle dla mnie taka idea związana jest z tym, co jest ważne dla mnie w życiu, czyli z wartościami humanistycznymi.
Mhm.
Cała problematyka Open Eyes Economy to jest coś, co ja uważam jest humanizacją ekonomii i biznesu.
Mhm.
I teraz jeśli bym się chciał pokusić o takie wartościowanie, co jest dla mnie najważniejsze, to nie widzę tutaj wyróżników, bo wszystko jest ważne, jeśli dotyczy to wartości, które sprzedajemy razem z produktem, który mamy do zaoferowania. Człowiek wrażliwy, a w momencie, kiedy jesteśmy otoczeni technologią, przejściem z 2.0 na 4.0, mamy w perspektywie sztuczną inteligencję, nie może zapominać o tym, co go kształtuje, co kształtuje jego wrażliwość, co kształtuje jego serce, uczucia.
Mhm.
Człowiek nie może zapomnieć o tym, że powinien kochać, że nie powinien nienawidzić, że powinien dostrzegać piękno, że powinien otaczać się no, czymś, w czym widzi coś, co go kształtuje, skąd bierze gust.
Mhm.
I to są wszystko takie rzeczy, które we współczesnej dobie schodzą na plan dalszy, a powinny być na pierwszym miejscu.
Tak, czyli powinniśmy wrócić tak naprawdę do samych początków, do tego, co mamy w środku od samego początku.
No, do tego, co powoduje, że działamy. W momencie, kiedy jesteśmy nastawieni wyłącznie na zysk i podlegamy narzędziom takiego czystego marketingu, który powoduje, że chcemy jeszcze więcej zarobić, zarobić, zarobić i cały świat się sprowadza do zarabiania i zarabiania i tego zysku, który mamy wyciągnąć od społeczeństwa, czyli od tych, którzy kupują nasz produkt, stajemy się no, ludźmi jednowymiarowymi i w związku z tym bardzo wiele rzeczy, które są dookoła, nam przepada.
Mhm. Jak według Pana powinno wyglądać miasto idea?
To jest taka idealistyczna wizja. Ja się odniosę może do współczesności i myślę, że takim pierwszym punktem ważnym, który już w naszym kraju został dokonany, to jest idea samorządowa.
Mhm.
Czyli jeśli to, o czym mamy decydować, jak ma się kształtować nasze otoczenie, w jakiej atmosferze mamy żyć, co jest nam najbardziej potrzebne do życia, wychodzi od nas, a nie jest nam narzucane z góry, to jest pierwsza rzecz, o której mówimy i która jest ideą samorządową po prostu. Druga sprawa, że ten samorząd powinien się opierać na słuchaniu głosów ludzi.
Mhm.
Politycy często mówią, że słuchają wyborców, ale słuchają ich w sposób wybiórczy, głównie przed wyborami, albo udają, że słuchają.
No tak.
Natomiast te wszystkie programy, które się pojawiły, że samorząd przeznacza jakieś poważne pieniądze na projekty, które wychodzą od mieszkańców i które są wynikiem ich burzy mózgów, działania jakiejś wspólnoty, potrzeby tego, co uważamy za ważne koło domu.
Mhm. Mhm.
I mamy tego efekt, czyli że to dostajemy, bo samorząd widzi taką potrzebę i przeznacza na to budżet, to są te pierwsze etapy zbliżające nas do tej idealistycznej formy miasta, w którym wszyscy decydujemy o tym, jakie ono powinno być, co jest oczywiście bardzo trudne, dlatego że każdy jest inny, każdy ma inne poczucie estetyki. Jeden woli zieloną łąkę, drugi woli marmur na placu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No oczywiście.
Ale powinniśmy działać, powinniśmy się rozumieć, powinniśmy wypracowywać pewne pewne rzeczy wspólnie i to by nam dawało największą satysfakcję.
Mhm. <clears throat> Chyba też nie bać się swojego głosu, tak, że my też możemy coś tutaj zdziałać.
No zdecydowanie nie bać się swojego głosu, tylko że nie powinien to być głos wiecznej przekory i malkontentstwa, że wszystko nam się...
Mhm.
My mamy coś takiego w naszym kraju i to jest związane nawet różnie z różnymi regionami, że ludzie to mają w genach i po prostu są takie rejony Polski, gdzie to malkontentstwo narosło do jakichś nieprawdopodobnych rozmiarów, a są takie regiony, w których rozumiemy pewne rzeczy, rozumiemy, że one nie mogą powstać natychmiast, rozumiemy, że one jak powstaną, to będzie nam wszystkim lepiej, że mamy dystans do rzeczywistości, że mamy poczucie humoru, że mamy poczucie humoru na własny temat, na temat naszych sąsiadów, że lubimy się z siebie śmiać, że jesteśmy pogodni, a przede wszystkim, że jesteśmy życzliwi wzajemnie i że rozumiemy problemy innych.
Mhm. Tak. Mhm.
I ta inność to nie jest sprawa wyznania, rasy, koloru skóry, tylko ta inność to jest przekonywanie się do tego, co chcemy osiągnąć wspólnie.
Mhm. No, trzeba o tym pamiętać. W ramach tegorocznego Open Eyes Festiwalu będziemy mieli okazję zobaczyć wyreżyserowany przez Pana spektakl opowiadający o Wiesławie Dymnym. Dlaczego ta postać jest dla Pana ważna?
No tutaj musiałbym sięgnąć do moich osobistych wspomnień, ponieważ miałem to szczęście i zaszczyt być dość blisko koło Wiesława Dymnego w pewnym okresie mojego życia. Kiedy zaczynałem, kiedy byłem w Krakowie, tu studiowałem, tu się kształtowałem, stąd wziąłem gust z tego pięknego miasta, który to Kraków był wtedy naprawdę stolicą europejskiej kultury i cały kocioł ten artystyczny był zlokalizowany wokół wielkich osobowości, które tu działały.
Mhm. Mhm.
Była Piwnica pod Baranami, były Krzysztofory, był Teatr Stary, Teatr Słowackiego, były takie osobowości jak Jarocki, Swinarski, Kantor, Piotr Skrzynecki i był Wiesław Dymny. Ja byłem w tej grupie koło Wiesława Dymnego, człowieka niebywale Utalentowanego, niesłychanie wszechstronnego artysty, malarza, rzeźbiarza, stolarza, majsterklepki, poety z wielką wrażliwością, satyryka, wykonawcy, no po prostu człowiek autora paruset piosenek, no po prostu taki człowiek, który właściwie swój talent nie wiadomo kiedy sprzedawał wszędzie, we wszystkich dziedzinach i był postacią w ogóle nieprawdopodobną w sensie tych różnorodności, możliwości.
Mhm.
I ja ubolewam bardzo nad tym, że wiele takich postaci, które kształtowały polską kulturę w bardzo, w bardzo trudnych czasach PRL-u i która to kultura bardzo wiele znaczyła dla tych wszystkich, którzy z tego PRL-u chcieli w jakiś sposób, przynajmniej duszą, uciec, że nie przypomina się ich twórczości.
Mhm.
I są osoby, które są wynoszone na piedestał, a są takie, że się mówi, a to po prostu satyryk. To nie satyryk, to człowiek, artystyczna orkiestra, to Leonardo da Vinci Krakowa tamtych czasów. I to osoba, która ja sam przygotowując ten spektakl, a sięgnąłem dzięki Ani Dymnej do skarbnicy i dostałem 1000 tekstów do wyboru i sam stopień rezygnacji z tych tekstów był dla mnie bólem, bo każdy mi się wydawał świetny i brałem bardzo wiele czynników pod uwagę, który powinien się w tym scenariuszu znaleźć. Uświadomiłem sobie potęgę tego twórcy z jednej strony, a z drugiej strony kompletny brak świadomości współczesnych, nawet mojego pokolenia, ale już nie mówię o młodych, o pani pokoleniu, które nie kojarzy.
W moim pokoleniu, tak.
Jak mówimy pejzaż horyzontalny, to mówimy Maryla Rodowicz, ale nie mówimy Dymny, a to jest autor tej piosenki razem z Kantym Pawluśkiewiczem.
Mhm.
Jak mówimy Czarne Anioły, to mówimy Ewa Demarczyk, ale nie mówimy Dymny i Zygmunt Konieczny.
Mhm.
Jak mówimy Konie Apokalipsy, to nie mówimy Dymny, tylko mówimy Kwinta albo Jacek Wójcicki, który to... Także dla mnie to jest w pewnym sensie klamra życiowa, powrót do moich początków i taka konfrontacja z tego, co ja wiem o Wiesiu Dymnym i z tego, co mogę dzisiaj przekazać młodym pokoleniom, a moim rówieśnikom przypomnieć.
Mhm. Mhm. Bardzo się cieszę. Mogę powiedzieć w imieniu mojego pokolenia, że w sumie nie mogę się doczekać spektaklu.
No ja mam taką nadzieję, że pani pokolenie odnajdzie w tym. Ja się staram, żeby to w tych wszystkich warstwach, które młode pokolenie lubi i z którym żyje, było współczesne, ale żeby zwrócić uwagę, jak wspaniała to była poezja, jak cięta to była satyra.
Mhm.
A co jest najbardziej w tym wszystkim interesujące, że jeśli mówimy o wymiarze satyrycznym, to ciągle się nie zmienił adresat, czyli Polak, Polska, bo wiele rzeczy wynikających z naszej mentalności cały czas nam towarzyszy.
Mhm. Czyli spektakl o Wiesławie Dymnym do zobaczenia na Open Eyes Festiwalu. A wracając wspomnieniami do Piwnicy pod Baranami, czy uważa Pan, że taki dorobek artystyczny wcześniejszych pokoleń powinien być inspiracją właśnie dla tych młodszych artystów, dla ich dzieł? Czy wręcz przeciwnie, oni powinni przełamać te kanony, iść pod prąd swoimi drogami?
Ja jestem zwolennikiem wolności twórców.
Mhm.
Ja uważam, że każdy twórca w czym innym wyrasta, inne ma problemy, inaczej traktuje wolność, inaczej rozumie tę wolność. My jak byliśmy hipisami, sprzeciwialiśmy się wojnie i byliśmy za wolną miłością.
Mhm.
Jakbym dzisiaj charakteryzował młode pokolenie, to dla nich wolność to jest dostęp do internetu i brak ingerencji w te.
Dokładnie.
Więc to są rzeczy nieporównywalne, ale zawsze istnieje w tym coś takiego, że ja chcę być maksymalnie wolny, chcę być człowiekiem jako twórca, który bierze odpowiedzialność za to, co robi twórczo, ale nikt mu się w to nie wtrąca. Dopiero w odbiorze mogę zwyciężyć, odnieść sukces, albo mogę ponieść porażkę.
Mhm.
Prawda? My cały czas, mówiąc o sukcesie, który jest takim sformułowaniem, wytrychem, ale my o ten sukces walczymy przez całe życie i to, że raz coś zrobiliśmy wspaniałego, wcale nie znaczy, że nie puścimy za chwilę jakiegoś knota, prawda? Bo my Przystępując do każdego nowego przedsięwzięcia, mamy w głowie, że to jest dla nas kolejne wyzwanie, kolejne zmierzenie się z jakąś twórczością, interpretacją tej twórczości. Także to jest bardzo ciężkie, saperskie życie, ale wolności nikt nam nie jest w stanie zabrać i będziemy o nią walczyli do upadłego.
Dokładnie. Pełni Pan wiele ról artystycznych. Jest Pan aktorem, reżyserem, producentem, jest Pan szeroko rozumianą postacią telewizyjną, ale jestem ciekawa, która z tych ról zajmuje w Pana życiu to najważniejsze miejsce.
I jakbym przeszedł do takiego etapu, czego nie lubię, bo ja w ogóle się nie czuję na te lata, które mam. Znaczy głowa w ogóle jest w innych rejonach, uwielbiam pracę z ludźmi młodymi, słucham ich, inspiruję się wieloma rzeczami, ich pomysłami, które mają, które są świeże. Więc powiem tak, że jak analizowałem to, co zrobiłem w swoim życiu, w bardzo różnorodnym, kolorowym życiu, to doszedłem do tego, że jestem bardzo związany z firmą Ideą.
Mhm.
To znaczy, że wszystkie rzeczy, które robiłem, czy to było jakiś satyryczny odłam, czy spektakle, które zrobiłem, czy programy telewizyjne, to one wszędzie miały gdzieś w sobie taki walor misyjno-edukacyjny, że po prostu ja zawsze wierzyłem w widza, nigdy nie traktowałem go jak głupszego od siebie i zawsze wiedziałem, że coś mogę przemycić takiego, co nas wzbogaci. I to jest coś, co mi przyświeca. Nigdy mnie nie interesowało, za ile występuję, tylko z kim występuję.
Mhm.
Starałem się i właściwie nie mam, może poza jakimiś tam incydentalnymi sprawami, nie mam czegoś takiego, czego bym się wstydził, co mógłbym nazwać chałturą, jakąś tylko taką chęcią zarobienia pieniędzy, że nic za tym nie idzie.
Mhm.
Jeśli robiliśmy na przykład MDM z moim partnerem Wojciechem, to pokazywaliśmy ludzi, których uważaliśmy za kolorowych, wartościowych, może trochę innych, ale mówiliśmy, zwróćcie uwagę, to jest człowiek, który kocha swoją pracę.
Mhm.
To jest wartość, której się w Polsce uczymy. Nie narzekamy, że znowu idziemy do pracy, tylko że idziemy do pracy, którą lubimy, którą kochamy, która nam sprawia przyjemność, o której marzyliśmy od dzieciństwa. I pamiętam, daję zawsze taki przykład, coś, co zapamiętałem. Pamiętam postać tramwajarza, który od dzieciństwa chciał być tramwajarzem, zawsze się ustawiał koło motorniczego, skończył taką szkołę, wygrał Mistrzostwa Świata w hamowaniu tramwajem w Pradze. Jak go zapytałem, czy coś mu w ogóle w życiu przeszkadza, skoro jest taki szczęśliwy, będąc tramwajarzem, to powiedział, owszem, autobusy jak mi zajeżdżają drogę na rondzie. Więc to jest coś takiego, co ciągle staram się gdzieś tam przemycać w tym, co robię. Zrobiłem taki spektakl u Krysi Jandy w teatrze, który się nazywał Czas nas uczy pogody, który był aktywizacją 70-latków, którzy śpiewali u mnie w spektaklu polskie rockowe przeboje.
Mhm.
Recenzentka napisała, szłam do Ciechocinka, a wychodzę z Woodstocku. Po co to zrobiłem? Po to, żeby pokazać ludziom, którzy mają lat 60, 70, że ich życie się nie skończyło i że to tylko zależy od ich głowy, co będą robili.
Nastawienia.
Że mogą być na Uniwersytecie Trzeciego Wieku, że mogą nauczyć się obsługiwać komputer, że mogą czerpać wiadomości z całego świata przy pomocy internetu, że mogą mieć przyjaciół nowych po prostu, że to jest tylko sprawa głowy i że to są takie rzeczy, o których ciągle myślę, a nie żeby się zasklepiać i mówić po prostu, a kończy mi się życie, a i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak samo namawiam młodych ludzi, że jeśli pisać SMS-y, to nie pisać jestem, przyszedłem, tylko napisać coś ładnego, żeby ten język, który jest pięknym językiem, miał coś więcej niż samo orzeczenie albo sam podmiot, że są jeszcze przymiotniki, których można używać, że powinniśmy się na przykład językowo szanować, podziwiać, walczyć o uczucia, adorować i nie molestować.
Bardzo dobrze, cieszymy się, że Panie Krzysztofie jest Pan z nami. I to było ostatnie pytanie z 5 pytań do Pana Krzysztofa Materny.
Ja się bardzo cieszę.
Bardzo dziękujemy. I przypominamy, że 19 i 20 listopada w Centrum Kongresowym ICE odbędzie się już czwarta edycja Open Eyes Economy Summit. Do zobaczenia.
Cześć!
Dziękuję bardzo.